Gdybym tą rolkę zobaczył rok temu, miałbym dzisiaj 45 tysięcy więcej i mniej siwych włosów. Jak nie dać się oszukać ekipy remontowej? Wiesz? Jeżeli nie, no to słuchaj. Po pierwsze, na słowo. Działa tylko tak naprawdę w bajkach. Z moją ekipą było tak, że była super gadka, śmiechy, no po prostu bajkowo i tak było na początku. Potem szef co? Zniknął, chłopaki zachorowali i od tamtej pory tak naprawdę stosuję tylko i wyłącznie umowę, w której mam zakres, terminy i kary, wszystko czarne na białym. Dwa, płatność. Kiedyś zapłaciłem z góry, a efekt był taki, że wyszli, znikli, no i przestali odbierać telefon. Po prostu katastrofa. Dziś płacę tylko po wykonanej i tak naprawdę odebranej pracy. Trzy, dokumentacja tak naprawdę to życie. Jak się kłócimy o to, co miało być, nie wiem, białe, a co miało być ecru, czy jakiekolwiek inne, to odpalam zdjęcia, SMS-y, no i tak naprawdę milkną. Więc zrób zdjęcia, zapisuj i wysyłaj choćby na wspólnej grupie WhatsApp. Cztery, tak naprawdę odbiory, czyli kontrola tego, co się dzieje. Raz nie sprawdziłem poziomu ścian, to teraz mogę się pochwalić, że mam tak naprawdę krzywą ścianę, jak krzywa wieża w Pizie, tylko tak naprawdę w Katowicach. I od tej pory poziomica i konkretne sprawdzenie, zanim wejdzie kolejny etap. Po piąte, ktoś mądrzejszy ode mnie. Tak naprawdę zawsze biorę kogoś z doświadczeniem. Raz zapłaciłem 150 zł gościowi z budowy obok tak naprawdę, żeby zrobił dla mnie odbiór i uratował mi ponad 15 tysięcy złotych.